Cisza w domu, światło przygasło. W sercu pustka, choć przyjaciele blisko. Łzy chowam w ciemnej bramie, nikt nie widzi. Resztki uczuć zostawiłem przy niej, a sił we mnie brak. Wracam sam, drzwi zamykam cicho. Jej słowa w głowie jak nóż wbijają się głęboko. Choć ludzie wokół mnie, w środku czuję się ciągle sam. Cisza gryzie w serce, rozbija mnie od środka. Brak jej słów pali serce, chłód przebija każdy kawałek mnie. Chciałem ufać, chciałem kochać bez granic. Zostały resztki uczuć i ciało puste jak cień. Niech świat się dowie, jaka pustka we mnie jest. Choć przyjaciele tu są, ja nadal w myślach szukam jej. Nie chcę już dawać wszystkiego, co mam, bo wszystko, co miałem, zostawiłem tam.
Pustka we mnie, szukam jej. Wszystko, co miałem, zostawiłem tam.
Chciałbym wrócić do spojrzeń i uśmiechów, gdzie słowa były szczere, bez ukrytych dźwięków. Teraz chłód między nami, coś zgasło bez słów. Razem z moim bólem, łzy w nocy wstydliwe. Chcę schować się w ciemnej bramie, żeby nikt nie widział, jak smutek mnie trzyma, jak serce się rozpada. Nie ufam, nie kocham już jak dawniej, bo resztki uczuć zostawiłem przy niej, a sił we mnie brak. Niech świat się dowie, jaka pustka we mnie jest. Choć przyjaciele tu są, ja nadal w myślach szukam jej. Nie chcę już dawać wszystkiego, co mam, bo wszystko, co miałem, zostawiłem tam.
Pustka we mnie, szukam jej. Wszystko, co miałem, zostawiłem tam.
Pustka w domu, pustka w sercu, pustka w oczach. Nie chcę kolejnych ran, kolejnych fałszywych słów. Chciałbym tylko spokoju, choć to niemożliwe, bo każde wspomnienie wraca, a serce cały czas krwawi. Łzy w nocy jak deszcz, nikt nie czuje mego bólu. W głowie echo jej słów, które już nie znają prawdy. Serce zmęczone, ciało wyczerpane, a ja wciąż tu stoję, samotny. Myśli mnie palą. Niech świat się dowie, jaka pustka we mnie jest. Choć przyjaciele tu są, ja nadal w myślach szukam jej. Nie chcę już dawać wszystkiego, co mam, bo wszystko, co miałem, zostawiłem tam.
Pustka we mnie, szukam jej. Wszystko, co miałem, zostawiłem tam.
Chciałbym cofnąć czas tam, gdzie wszystko miało sens. Uśmiechy i spojrzenia, zanim pękła między nami więź. Ale wiem, że resztki uczuć utknęły w jej świecie, a ja idę dalej sam, z tym bólem we mnie. Niech świat się dowie, jaka pustka we mnie jest. Choć przyjaciele tu są, ja nadal w myślach szukam jej. Nie chcę już dawać wszystkiego, co mam, bo wszystko, co miałem, zostawiłem tam.
Pustka we mnie, Szukam jej. Wszystko, co miałem, zostawiłem tam. Niech świat się dowie, pustka we mnie. Wciąż szukam jej myślach. Wszystko, co miałem, zostawiłem tam. Zostawiłem tam.